Osiemdziesiąt baśni dookoła świata. In eighty stories around the world. Baśń z Chin. A story from China. Smocza księżniczka. The Dragon Princess. Pewien młody urzędnik o imieniu Liu, a young clerk named Liu, został wyrzucony z pracy w Pałacu Królewskim. Was fired from his job at the king's palace. Nie martw się, don't be upset, powiedział królewski stary ogrodnik, said the king's old gardener, kiedy otwierał bramy pałacu, żeby wypuścić Liu. As he opened the palace gate to let Liu out. Życie jest zbyt cenne, żeby je marnować na robienie czegoś, czego nie znosisz. Life is too precious to waste doing something you hate. A wydajesz się być typem człowieka, który lubi przygodę. You seem to be the type of person who likes adventures. A więc niech przygoda cię znajdzie. Let adventure find you. Jaki jest sens w przygodach, jeśli nie stać cię nawet na jedzenie? Narzekał Liu. What's the point in having adventures if you can't afford to eat? Liu grumbled. Może to właśnie przygoda przyniesie ci wielką fortunę. Maybe adventure will bring you good fortune, odpowiedział ogrodnik, zamykając bramę. The gardener re- replied, closing the gate. Liu szedł tak wzdłuż rzeki. Liu walked along the bank of the river. I zastanawiał się, gdzie znajdzie jakieś schronienie na noc. Wondering where he could find shelter for the night. Jakaś dziewczyna przyklękła blisko niego, żeby zebrać wodę dla swoich kóz. A girl knelt down near him to collect water for her goats. Była piękna. She was beautiful. Najbardziej delikatna dziewczyna, jaką kiedykolwiek widział. The most delicate girl he had ever seen. Samo patrzenie na nią, just looking at her, sprawiało, że jego serce biło szybciej w piersiach. Made his heart beat faster in his chest. Ale ona wyglądała tak smutno. But she looked so unhappy.
Powiedz mi, dlaczego wyglądasz tak smutno? Tell me why you look sad. Zapytał i usiadł obok niej. He said, sitting down beside her. Może mogę w czymś pomóc? Maybe I can help. Zielone oczy dziewczyny wypełniły się łzami. The girl's green eyes filled with tears. Wątpię w to. I doubt it, powiedziała, wzdychając. She said with a sigh. Jestem smoczą księżniczką. I am the dragon princess. Mój tata rządzi magicznym królestwem na dnie jeziora. My father rules over a magic kingdom at the bottom of the lake. Wydał mnie za mąż za księcia, smoczego księcia z tej rzeki. He gave my hand in marriage to the dragon prince of this river. Ale ten, zamiast mnie poślubić, but instead of marrying me, książę rzucił na mnie czar, the prince put a spell on me, i muszę teraz żyć jako zwykła kobieta i wypasać kozy. So that I must live as a woman and herd goats. Temu brutalowi chodziło tylko o mój posag. The brute was only after my dowry. Ta historia wydawała się trochę naciągana. The story sounded far-fetched, ale coś w sercu Liu sprawiało, że w nią uwierzył. But something in Liu's heart made him believe it. Nie jestem wojownikiem, powiedział. I am not a warrior, he said. Lecz jeśli mi powiesz, but if you tell me, gdzie ten zły smok mieszka, where the evil dragon lives, ja wyzwę go na pojedynek. I shall challenge him to a fight. Jest lepszy sposób, żeby mnie ocalić. There is a better way to rescue me, powiedziała smocza księżniczka, said the dragon princess. Idź do mojego ojca. Go to my father, a on odczaruje to zaklęcie. He will break the spell. Tak, abym mogła wrócić do domu. So that I can return home. Wtedy będę mogła znowu być smoczycą. Then I can become a dragon again.
I oto była przygoda. Here was an adventure. Liu wysłuchał uważnie instrukcji dziewczyny. Liu listened carefully to the girl's instructions i wyruszył. And set off. Skierował się na północ ku górom, heading north to the mountains, przez wichry i śnieżyce, through storms and blizzards. W końcu dotarł nad brzegi mglistego jeziora. At last he reached the shores of a misty lake. Stanąwszy pod drzewem iguaną chilijską, standing under a monkey puzzle tree, puknął trzy razy w najniższą gałąź przy pomocy patyka, dokładnie tak jak poinstruowała go smocza księżniczka. He tapped three times on the lowest branch with a stick, as the Dragon Princess had instructed. Wtedy głos zawołał z pomiędzy mgły. A voice called out of the mist. Kto poszukuje króla smoków? Who seeks the Dragon King? Przynoszę wieści od jego córki, zawołał Liu. I bring news of his daughter, called back Liu. Mgła rozstąpiła się. The mist parted, odsłaniając złotą ścieżkę w poprzek jeziora, revealing a golden path across the lake. Idź po tej ścieżce, follow the path, powiedział głos w wodzie, said the voice in the water. A zostaniesz przyjęty, and you will be received. Liu szedł uważnie po ścieżce. Liu walked carefully along the path. I nawet nie wiedząc jak, and without knowing how, znalazł się w holu pałacu. Found himself in the hall of a palace. Oto smok z zielonymi jak nefryt oczyma, a dragon with jade green eyes, siedział ze swoim ogonem owiniętym wokół tronu. Sat with his tail curled around a throne. Był otoczony przez inne smoki. He was surrounded by other dragons. A ich łuski odbijały światło tysiąca lamp. Their scales reflecting the light from thousands of lamps. Czy przynosisz wieści od mojej córki? You bring news of my daughter? Spytał smok. The dragon asked.
Jest pod wpływem zaklęcia. She's under a spell, wyjaśnił Liu. I powtórzył wszystko, co księżniczka mu powiedziała. And repeated everything that the princess had told him. A kiedy skończył, when he finished, król smoków uniósł się powoli na nogi i podniósł głowę. The Dragon King rose up slowly to his feet and lifted his head. Zaryczał tak głośno, he roared so loudly, że Liu musiał zakryć swoje uszy. That Liu had to cover his ears. Wtedy coś zamigotało w środku sali. Something shimmered in the middle of the room. Podczas gdy nie wiadomo skąd ukazał się kształt. As a shape appeared out of nowhere. To była smocza księżniczka. It was the Dragon Princess. Moja córko, witaj w domu. Jesteś bezpieczna. My daughter, welcome home. You are safe. Smocza księżniczka pochwyciła dłoń Liu. The Dragon Princess took Liu's hand. Dziękuję ci za ocalenie mnie. Thank you for saving me. Król skinął na swe sługi. The king nodded to his servants, którzy przybyli, taszcząc wielki wór wypełniony rzecznymi perłami. Who came forward lugging a huge sack filled with river pearls. Te są dla ciebie. These are for you, zagrzmiał. He rumbled. Niech przyniosą ci dostatnie życie. May they bring you comfort throughout your life. Liu podniósł wór. Liu picked up the sack i ledwie mogąc unieść ten cały skarb, struggling under the weight of the treasure, w mgnieniu oka znalazł się z powrotem nad brzegiem rzeki. And in the blink of an eye found himself standing back on the river bank. W tym samym miejscu, gdzie spotkał smoczą księżniczkę. Where he had met the Dragon Princess.
Ależ wspaniała przygoda! What a fantastic adventure! I na dodatek przyniosła mu wielką fortunę. And it had brought him good fortune. Tak, jak przewidział ogrodnik. Just as the gardener had predicted. Bye.